Niewytłumaczalnie złośliwe zachowanie kierowcy pojazdu ciężarowego, który postanowił zablokować lewy pas ruchu, spowalniając przy tym inne pojazdy. Prowadzący nie reagował na sygnał dźwiękowy ani mruganie światłami. Autor nagrania napisał, że wyprzedzanie trwało około dziesięciu minut. Nagranie przedstawia wykroczenie w postaci zajechania drogi jadącemu rowerzyście przez żółty pojazd. Co myślicie o tej sytuacji? Podzielcie się odczuciami w komentarzu. Nagranie ukazuje dziwną sytuację w ruchu drogowym. Poprzedzający autora nagrania pojazd blokuje oba pasy ruchu, poruszając się środkiem jezdni, wykonując do tego dziwną sygnalizację kierunkowskazami. Materiał przedstawia dosyć nietypową, niebezpieczną sytuację, w której możemy zauważyć pojazd policyjny poruszający się pod prąd drogą ekspresową. Jak wiemy, pojazdy uprzywilejowane mogą wykonywać ukazaną czynność. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci wyprzedzenia oraz zajechania drogi na przejściu dla pieszych. Niestety na tym przewinienia się nie kończą, ponieważ prowadzący zlekceważył również podwójną linię ciągłą. Na nagraniu zauważyć możemy kierowcę lekceważącego czerwone światło. Prowadzący, aby wykonać ten manewr, musiał wyprzedzić wężyk samochodów czekających na zielone. A wy co zrobilibyście w sytuacji parominutowego postoju na czerwonym świetle? Materiał przedstawia nierozważnego kierowcę czarnego pojazdu przychodzącego do manewru wyprzedzania przed przejściem dla pieszych, zahaczając przy tym o podwójną linię ciągłą. Niebezpieczna sytuacja wywołana brakiem rozwagi kierowcy srebrnego pojazdu, który podjeżdżając do linii uniemożliwił bezkolizyjny skręt samochodu dostawczego. Autor nagrania zatrzymał się, sygnalizując kobiecie możliwość cofnięcia pojazdu, mimo to prowadząca pozostała w miejscu. Po chwili możemy zauważyć pojazd dostawczy pchający się pod prąd z próbą przejazdu. Tyle zamieszania, a wystarczyłoby pomyśleć. Na nagraniu zauważyć możemy kolejnego niewytłumaczalnie złośliwego kierowcę pojazdu ciężarowego. Prowadzący zajeżdża drogę autorowi nagrania, blokując przez chwilę oba pasy ruchu. Myślicie, że możemy to nazwać rozrywką tirowca?
No co on robi? Ani lewym, ani prawym.
No to to się kwalifikuje na policję.
No mamy go nagranego.
Wideo przedstawia czarny pojazd z najwyraźniej świeżo upieczonym kierowcą, który od paru minut nie potrafi poprawnie zaparkować pojazdu. Możemy zauważyć, jak prowadzący parokrotnie wyjeżdża oraz wjeżdża samochodem. Niestety finalnie poddaje się oraz odjeżdża. Autorzy nagrania nie mogli wytrzymać ze śmiechu, ale miejmy trochę empatii dla nowych kierowców.
To no cofa.
Szerzej kurwa mogłaby sobie wziąć.
O, teraz dobrze będzie.
Eee, o.
Nie, nie wejdzie, nie wejdzie, nie wejdzie.
Nie, nie, źle.
Weszłaby, kurwa.
Nie weszłaby.
O, dała radę.
O, jest. Źle, źle, źle.
Nie? Weź wyjdziemy, czy jej wjechać może.
Nie, nie wejdzie jeszcze.
Nie wierzę, no.
A, teraz dobrze zrobiła. Nie, będzie.
Jeszcze źle, jeszcze cofnie.
No tak, no jak, nie wysiądzie.
Nie, już ma.
Nie wysiądzie, za mało miejsca.
Patrz, źle. Źle, źle. Jeszcze cofnie, bo nie wysiądzie teraz.
Kurwa, jak, jak nakręca tym kołem.
No do prawej, kurwa, czego ona do lewej wjeżdża? Czego ona nie mogła wyprostować?
O.
Ale blisko, kurwa, to było.
Ale mało brakło. Co, co ona zrobi?
Nie, pojedzie stąd.
Tyłem może będzie teraz. O!
Nie, chyba dała sobie spokój. <laughs>
Patrz, wyhamowała samochód, a dała dwójkę. Zaraz może się... O, padzie, jedzie, padzie, jedzie.
Z tej strony będzie <laughs> Cicho, bo ona ma otwarte oko. Ona nie wie, że będzie jutro na YouTubie.
Nie patrzy się, bo ona jak zobaczy, to pojedzie. Eee, kurwa.
Gdzie pojechała?
Spłoszyłeś ją dziuby.
Tam.
Kamerka samochodowa zarejestrowała niebezpieczną sytuację w postaci dynamicznego wyminięcia przeszkody znajdującej się na prawym pasie ruchu drogowego. Szacunek dla kierowcy pojazdu ciężarowego za szybką reakcję oraz uniknięcie kolizji. Autor nagrania miał duże szczęście, ponieważ dzieliły go sekundy od bycia w punkcie wystrzału opon pojazdu ciężarowego. Niebezpieczna sytuacja w ruchu drogowym niezależna od jego uczestników. Na filmiku zauważyć możemy zwierzątko przebiegające przez jezdnię. Wystarczy tylko chwila nieuwagi lub za wysoka prędkość, aby doprowadzić do tragedii. Materiał prezentuje leżącego na środku jezdni mężczyznę. Jak możemy zauważyć, nie jest za bardzo widoczny w nocy, sprawiając sobie oraz innym uczestnikom ruchu drogowego realne zagrożenie. Autor nagrania pisze, że to nie pierwsza taka sytuacja spotykająca go w tych rejonach. Jak myślicie, kto to może być? Nagranie przedstawia kierowcę motoru poruszającego się po ruchliwej jezdni. Mężczyzna w trakcie jazdy przystępuje do motorowych akrobacji. Zachowanie niestety nieodpowiednie w danej sytuacji, ale gratulujemy panu umiejętności. W zakręcie to już wyższy level. Kamerka samochodowa zarejestrowała nierozważnego kierowcę nie mającego zamiaru zatrzymać się przed przejściem dla pieszych w celu przepuszczenia dzieci przez jezdnię. W rezultacie prowadzący prawie staranował te dzieci. Materiał przedstawia niebezpieczną sytuację, w której zauważyć możemy wykroczenie w postaci potrącenia osoby starszej na oznakowanym przejściu dla pieszych. Zwykłe zagapienie czy rażące słońce. Jak myślicie? Tym razem zauważyć możemy bezmyślnego pieszego lekceważącego czerwone światło. Mężczyzna przebiega przez pasy, stwarzając realne zagrożenie dla siebie oraz innych uczestników ruchu drogowego. Nagranie przedstawia postój wężyka samochodów. Srebrny pojazd znajdujący się na lewym pasie za wcześnie ruszył, obijając przy tym tył poprzedzającego pojazdu. Kamerka samochodowa zarejestrowała przechadzające się poboczem zwierzęta i jak możemy zauważyć, dziki są spokojne oraz przebywają grzecznie na poboczu drogi, nie stwarzając przy tym zagrożenia. Po raz drugi dziś jesteśmy świadkami niewytłumaczalnej złośliwości ze strony kierowców samochodów ciężarowych. Prowadzący blokują oba pasy ruchu, spowolniając przy tym przejazd innych uczestników ruchu drogowego. Niebezpieczna sytuacja w ruchu drogowym. Nagrywający twierdzi, że ścigany przez niego kierowca pił piwo w skradzionym samochodzie. Te przypuszczenia mogłyby się zgadzać, patrząc na koślawą jazdę kierowcy nie potrafiącego nawet utrzymać stabilnego toru jazdy.
Materiał przedstawia nieostrożnego kierowcę, który dwa razy zlekceważył podwójną linię ciągłą, zahaczając przy tym o przejście dla pieszych. Materiał prezentuje prywatny skrót kierowcy Mercedesa, który najwyraźniej za późno przypomniał sobie o zjechaniu na prawy pas przeznaczony do skrętu w prawo, zajeżdżając przy tym drogę autorowi nagrania oraz utrudniając ruch innym kierowcom. Kamerka samochodowa zarejestrowała najwyraźniej spieszący się pojazd postanawiający wyprzedzić inne samochody, kończącym się prawym pasem ruchu. Jak myślicie, czy manewr wyprzedzania z prawej strony był odpowiedni? Nagranie przedstawia nieprzyjemną, a zarazem niebezpieczną sytuację, która może przydarzyć się na drodze każdemu z nas. Materiał ukazuje nieprzepisowego kierowcę przystępującego do manewru wyprzedzania przed oznakowanym przejściem dla pieszych, zahaczając przy tym o podwójną linię ciągłą. Oto poradnik, jak nierozważnie ominąć korek. Kierowca szarego pojazdu kieruje się pod prąd, wyprzedza na przejściu dla pieszych, przejeżdża przez obszar wyłączony z ruchu, zostawiając przy tym dwa pasy drogowe. Co myślicie o takim skrócie? Nagranie przedstawia srebrny pojazd czekający na przejściu dla pieszych. Najwyraźniej coś mu się pomyliło, ponieważ czekał od strony pieszych, znajdując się na chodniku, a także drodze rowerowej. Jak widzimy, czytanie znaków dla wielu kierowców nadal sprawia trudność. Będąc nieostrożnym na drodze, doprowadzamy do takiej właśnie sytuacji blokującej ruch.